Ogólnie, jeśli chodzi o tier listę, do F będę wrzucał już takie totalnie, których twierdzę, że to mogłoby nie być nawet. I by mnie to nie zabolało. Ale no, zobaczymy, jak to się ułoży. Ancient Dragon Man, no to fajnie, że on pilnuje tego wejścia do smoków i tak dalej, wszystko fajnie, ale to jest N P C. Dam go na razie do D tieru, później będę zmieniał. Ancient Dragon Senesax, no to znowu fajnie, że jest, fajny design, tylko to jest znowu smok, który już był odtworzony, ale niech będzie na razie w C. Bayle A. I tutaj teraz powiem tak. Dałbym go do S tierki, ale nie zasługuje na S tierkę, jeśli mam go zostawić z Messmerem na przykład czy Relaną. Więc daję go do A, bo ma bardzo fajną arenę, ma... Mimo że mnie denerwuje z kamerą ta sprawa cała, że nie da się tam zalokować na łapy i inne takie, to wszystko jest fajnie, fajnie działa, jest dość przyjemny do robienia w miarę takim logicznym, tak obiektywnie patrząc. E, Black Knight Edredd to jest po prostu mobek, który został zbufowany i tak samo Gariu. Mm. Black Gaol Knight meh. No N P C, znowu walka z N P C-em. Chief Bloodfiend. E, znowu mobek, który jest zbufowany, przynajmniej ma fajną lokację. Commander Gaius. Gdyby walka na koniu była dobra u niego, byłby A-tierem, bo by było to przyjemne. Z racji, że no, na koniu gorzej się go robi niż na nogach, ale ma bardzo dobrze zaprogramowaną arenę pod walkę z nim. Dam go na B. Count Ymir. Szczerze. Yy, myślałem, że przez to, że ludzie mówili, że dodat- ten, w tym dodatku ten quest jest spoko i te bossy tam są spoko po zrobieniu tego, no sorry, ale F. Jakby bardziej męczyłem się z bossem wcześniej i większą satysfakcję dał mi boss wcześniej. Ewentualnie E za to, że arena dobrze wygląda i cały ten quest chain. To, to ewentualnie E. Takie słabe E.
Ciebie nie robiłem, ale jesteś mobkiem po prostu mocniejszym. Więc, ale ciebie nie robiłem, to nawet dam po prostu na F. E, tancerka. Mm, też walka z N P C-em. Arena taka sama jak u każdego innego N P C-a, tego duchowego. Ale jej moveset mi się podoba, więc dam ją na E. Death Knightów dam na D. Spoko areny, spoko movesety. Szkoda tylko, że są tak naprawdę tą samą wersją, tylko inny weapon. Deathbird. Eee, F. Jesteś dosłownie zrecyklowanym, zrecyklingowanym bossem, który dostał buffa. To samo tu się tyczy. I to samo tu się tyczy. To jest, to są mobki po prostu zbuffowane. Divine Beast Dancing Lion. Nie będę liczył te drugiego, bo to, znaczy to, że jest ten drugi, to trochę zaniża go i tak czy siak. Ale no drugiego nie wezmę pod uwagę, bo nie robiłem drugiego. Wezmę tylko pierwszego pod uwagę. Arena wygląda fajnie. Sam moveset bossa jest przyjemny. To te zmiany żywiołów przez to, jakie one są w miarę płynne, a nie, że nagle za chwilę ci walnie błyskawicą, chwilę później lodem, chwilę później wiatrem, tylko płynnie on przechodzi między tymi stage'ami. Z tego, co czytałem, to jest nawiązanie też tam do jakichś japońskich tych yy, mitologii, jeśli chodzi o te pory roku i no mitologii i ogólnie tej kultury japońskiej, jeśli chodzi o te pory roku i inne takie. Dam go na B, ale jest lepszy niż Gaius. Na pewno nie jest taki jak Bale. Falling Beastar. Znowu zrecyklowany, zrecyklingowany boss, który był w podstawce i tylko na buff statów. Furnace Golem. Chińskich. No. E, aspekt tego. Jakby nie oceniałbym tego nawet jako bossa. Dla mnie mogłoby to być w F, ale design spoko. Słabe takie D. Jedyne co, no to szkoda tylko, że to jest podskocz, zaatakuj, podskocz, zaatakuj. Niektórzy nie widzieli innych ataków niż samo uderzenie o ziemię z nogami, więc... Ghost Flame Dragony.
Dam je na A B D na razie. Hipopotam designowo mi się podoba. Mówię o samym hipopotamie, tym bossie bossie. Designowo mi się podoba. To, że zamienia się w tego jeżo zwierzę, spoko. Ale to, że później był trzy razy w mniejszej wersji. Normalnie mógłbym go dać na B, ale jest na C. To się tyczy tych sam, to samo smoka. Lamenter. Nawet go nie pamiętam. To tak bardzo ciekawy boss, do, boss to był. Ale na pewno lepszy był niż Furnace Golem. Jeśli chodzi o arenę i o samą ten. No i Messmer to jest pierwsza S K. To nawet nie ma dyskusji. Przyjemnie do robienia, można go punishować, jak coś źle zrobi. Arena spoko. Meter dam na B. Jest za Gaiusem nawet. Ten boss byłby przyjemny, gdyby ta kamera nieco trochę się oddalała, bo koniec końców ty nie widzisz tego bossa, a on ma dużo A O E, które bije za ciebie nawet, więc fajnie by było widzieć, co się dzieje za tobą. Eee, dam go, dałbym go na C normalnie, ale na B go dam tylko dlatego, że quest cały jest spoko. Midra. Eee, szczerze? Bardziej mi się podobał niż Bayle. To y, pomysł z tym, że najpierw zabijasz jakiegoś useless ciecia, on zamienia się w bossa, fajny. Eee, pierwszy stage, przyjemny do robienia, fajnie łączy ataki dystansowe z melee. Drugi stage, eee, no ulepsza to, co robił już dobrze, i dodaje nowe A O E, które są dość przyjemne. I ma mało opóźnionych ataków w miarę, bo ma tylko jeden tam opóźniony atak, więc to jest spoko. Jego dam na C, ale wyżej niż Smoka, bo arena mi się bardzo podoba. Atak ten, że on zeskakuje z konia i najpierw jego koń atakuje, później on i tak dwa razy. Fajnie. Opóźnione ataki baby. E, I nawet te ataki z ogniem dość przyjemne były. Chyba nie miałem takiego ataku, który bardzo by mi się nie podobał.
Radahn. I z nim mam problem, bo boss fajny, arena fajna, drugi stage spoko, sam w sobie, tak obiektywnie patrząc. Tylko nie mogę go wrzucić na S tier, bo dla mnie to nie jest porównywalne do walki z Messmerem. Więc dałbym coś takiego. I od razu tego niedźwiedzia tu wrzucę. Walka z N P C-em. Rellana. Pierwszy stage. Spoko, przyjemna walka. Tak obiektywnie i subiektywnie też przyjemnie się walczy. Jest to dość wyrównane przez to, że ty możesz ją punishować, ona może ciebie punishować za twoje błędy. Widać, że jest szermierką bądź co bądź i bardzo te animacje są płynne. Drugi stage, jak odpala swoje miecze i łączy jeszcze ataki magiczne, ogniste i jeszcze ten atak z tymi księżycami. Dla mnie po prostu kozak. I tu, tu się zaczyna problem z nią. Bo ona ma bardzo fajny design. Arena też spoko. Tylko ja przez to, że zrobiłem ją za pierwszym razem, ja mało ją pamiętam. Jedyne, co mi się by nie podobało, to nabijanie tego Scarlet, Scarlet Rota, no tej, tej gnilizny. Bo no nie jestem fanem takich mechanik, ale to... Atak z motylkami na drugim stage'u mi się podobał, bo to trochę punishowało ciebie za albo trzymanie się za daleko, albo trzymanie się za blisko wtedy, jak ona zaczęła odpalać te motylki, bo ona dookoła ciebie je plus minus spełniła. Ale czy on Bale'owi dorównuje? Myślę, że jest nieco gorsza niż Bale, ale sama walka spoko. Was to już widzę, że tutaj tak. No bo to są dosłownie... E, oh no. Dwóch bossów, którzy <laughs> byli w podstawce, tylko zbufujmy im staty i jeszcze podwójmy ich.
No i Rakshasa walka z N P C-em. Eee, Scadutree Avatar. Arena spoko. No ja nie robiłem tego, bijąc w weak spota, to trzeba przyznać, więc trochę bardziej się męczyłem przez to. Ale E, tak, może denerwować aspekt tego, że ma to trzy fazy. Jednak każda z tych faz ma fajne przejście. Zwłaszcza ta z wybuchem, która może ciebie ukarać i ty za pierwszym razem się wypierdzielisz na tym wybuchu, może za drugim się wypierdzielisz, ale się nauczysz szybko, że nauczysz się tej mechaniki wybuchu i dlatego dałbym to szczerze na B, wyżej niż Gaiusa. I Iori dałbym na D. Chociaż nie, na E, bo to jest mobek zbufowany, który jeszcze summonuje sobie mobki. Zastanawiam się, czy coś tu zmienić. Ciebie bym zmienił na E. Wtedy ciebie gdzieś tu i tu. Bo nie tak zostało. Mm. Coś jeszcze chcę zmienić. Nie, raczej to jest już taka ostateczna tier lista, tak teraz świeżo. A jakbym miał powiedzieć sam dodatek? Na pewno nie jest top jeden dodatków do Souls-like'ów, który grałem. Top jeden dalej będzie dodatek z D S A jeden. Czy jest lepszy niż dodatki do D S A trzy? Niektóre bossy ma lepsze. Ale no raczej według mnie nie. I w sumie takie siedem i pół, max osiem na dziesięć bym dał temu dodatkowi. Ale bardziej jestem skłonny w siedem i pół przez to, że ile bossów tutaj było zrecyklingowanych. Jakby dalej podtrzymuję, że otwarty świat taki, jaki jest w Eldenie, nie współgra z Souls-like'ami.